31 kółko rozpoczynam oczekiwaniem na samochód, bo miałem pojechać przedwczoraj, ale czekam na aż coś tam zjedzie i prawdopodobnie dopiero jutro w piątek pojadę. Także korzystając z okazji wybrałem się na grzyby. O, grzybki obrodziły, proszę bardzo. Raz, dwa, trzy. Tu jest taki duży. I tam. A co tu się stanęło? O, proszę, proszę, proszę. Śliczny. Dzień dobry czołem, witam na 31 kółku. Jest niedziela. 17 dni byłem w domu, ale znowu trafiła mi się nówka sztuka nieśmigana w dziewiczą trasę, Wejkama. Także bardzo jestem zadowolony. U nas w firmie wielka wymiana floty, bardzo dużo samochodów poszło na sprzedaż i teraz właśnie przychodzą nowiutkie Wejkamy. One są bardzo lepsze niż te moim zdaniem, niż te Mercedesy, ponieważ są zgrabniejsze, niższe, są niższe opłaty za na przykład francuskie autostrady, dużo mniej palą. Także firma postanowiła, że stawia na te samochody i ja jestem z tego bardzo zadowolony. Także póki co jadę się pakować. Jeszcze planowania nie mam, no ale jedziemy. I proszę, przebieg dotychczasowy 687 km. I mamy wtorek, 31 października. Wczoraj ruszyłem w trasę. Pierwsze zadanie to było dowieźć jakąś paczuszkę pod Lipsk w Niemczech. I teraz przemierzam takie jesienne, deszczowe Czechy. I ciekawostka jest taka, że zmierzam do Pragi, tam będę ładował. I lecę do Aten na Grecję. Za chwilę się zacznie czwarty rok mojej pracy w firmie i pierwszy raz mi się trafia Grecja. Także chyba przedostatnie państwo do odhaczenia, jeszcze została mi Mołdawia. A tak to mogę powiedzieć, że byłem wszędzie. <laughs> Oczywiście jeżeli chodzi o państwa europejskie i wykluczając Rosję i Białoruś, do których nie jeździmy. No ale będzie przygoda i kolejne wyzwanie. A tutaj facet ma Range Rovera starego i napisał sobie fakt dobra kara po czesku. Ciekawe, co to może znaczyć, dobra kara.
I panorama Pragi porannej.
Wnioski o użyczenie, o
Zbliżam się do miejsca pierwszego załadunku.
wydanie pożyczki. Te pożyczki oczywiście te osoby nie.
Jestem po pierwszym załadunku. Ruszam. I to jest tak, że dzisiaj będę jechał chyba do Rumunii i jutro dalej. Na czwartek mam dojechać do Aten, do Grecji. Także jest co jechać grubo ponad 2000 km. Pierwszy postój między Pragą a Brnem. Robię sobie inauguracyjne flaczusie, bo trasa bez flaczków jest trasą straconą. Ale dobra wiadomość jest też taka, że zainwestowałem w laptopa, takiego niewielkiego, którego będę woził ze sobą, co mi pozwoli na bardziej regularne zgrywanie filmików. Będą to może filmiki nieco krótsze, ale regularnie ukazujące się na YouTubie, także zapraszam. Słowacja powitała mnie deszczem i idę kupić winietę, bo nowy samochód. Dawno tak często nie kupowałem winiet. Powoli się przejaśnia, a ja się zbliżam do Węgier. Węgry przywitają mnie słonecznie. No i proszę, i granica. Jeszcze ponad 100 km do Budapesztu. I plan mam dzisiaj taki, żeby wjechać do Rumunii, do Aradu. To mam jeszcze 4 godziny, ponad 400 km jazdy. I z Aradu mam jeszcze 1200 do celu. Także jeszcze dzisiaj trzeba będzie, tak żeby 1000 zostało na jutro. I wtedy jutro w środę robimy 1000 i w czwartek rano się zrzucamy. I to jest wspaniały plan. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś nieprzyjemnych niespodzianek. W takich okolicznościach będzie dzisiaj obiadek i siesta. No, zbliżam się do granicy rumuńskiej. Dopiero tu byłem na poprzednim kółku.
Tylko jedno okienko otwarte. Bardzo dziwne. Mamy środę rano. Przedzieram się przez Rumunię. Spałem jeszcze na końcu rumuńskiej autostrady i zaraz się będę przedzierał przez góry, jadąc do bułgarskiego Kalafat przez most w Widyniu. O, tu jaki rumuński piękny. Powiem tak, z nowymi samochodami to niby fajnie, bo wszystko świeże, pachnące i super, ale zawsze człowiek jest takim na dziewiczej trasie, takim królikiem doświadczalnym, bo nowy samochód, świeżo poskładany, no i wiadomo, że wszystko się może zdarzyć. No i na przykład na poprzednim kółku jechałem też nowym samochodem, no to wysiadła <laughs> cała elektryka, która była, okazało się, nie do końca poskręcana. Tutaj natomiast wczoraj mi się najpierw włączył czek, że awaria czujnika poziomu oleju. To nie jest jakiś wielki problem, bo można z tym jechać, olej sobie można sprawdzać bagnetem, tak jak w starych samochodach. Natomiast po południu włączyło mi się nagle czek, sprawdź silnik i odcięcie mocy. Jechałem 70 na godzinę przez jakiś czas. Po czym zatrzymałem się i po kolejnym odpaleniu wszystko wróciło do normy. Tak. Ale to są szczegóły, a generalnie Wejkamy Iveco są zajebiste. Naprawdę to jest inny poziom życia kierowcy. Także jestem bardzo zadowolony.
Już któryś chyba trzeci albo czwarty raz mi się trafiła Wejkama i teraz już mi powiedzieli, że przede wszystkim będziemy mieli takie samochody. Także bardzo się cieszę. Siedzenie z tyłu, można się wyprostować, zasłaniasz sobie zasłonki i od razu już możesz, nie musisz się gramolić do tego kurnika. Zupełnie inne życie. Może kto nie jeździ, ten nie czuje tego, ale myślę, że wszyscy ci, którzy jeżdżą na busach, to potwierdzą. A tu mamy przepiękne rozlewiska Dunaju przed Drobetą. To jest najpiękniejszy odcinek tej trasy. Bardzo lubię tędy jeździć. Po tej stronie jest Rumunia, po drugiej stronie jest Serbia. Ale do Serbii nie będę wjeżdżał, bo ja jadę do Bułgarii. W tym miejscu Dunaj, nasza najdłuższa europejska rzeka, jest chyba najszerszy. Tak mi się wydaje. Tutaj w Rumunii jeszcze przetrwał barbarzyński zwyczaj wypalania traw. Co rusz tu jest taka albo cała góra spalona, albo jakaś duża część, jakieś łąki. O, i tutaj już mamy granicę rumuńsko-bułgarską. Wjeżdżam na most w Widyniu powoli. Tu kontrola graniczna i płaci się taksę za most. Chyba 6 euro, jeżeli pamiętam. I już jestem w Bułgarii, przejeżdżam przez most w Widyniu i ukochany Dunaj. Znaczy nie wiem, czy ukochany, bo ja z tą rzeką mam swoje przygody. Tu sobie kiedyś wybiłem zęby na rowerze. Ale i tak Dunaj to jest jedna z najpiękniejszych rzek w Europie. Chyba najpiękniejsza i najdłuższa.
I już przekraczam właśnie granicę z Bułgarią. Bardzo śmieszne. Już kiedy miałem negocjować z ekspedycją, żeby jutro przesunąć rozładunek o parę godzin i sobie na spokojnie dojechać, przyszło zlecenie, <laughs> że jutro jak dojadę już do tego Pallini pod Atenami, to 2 godziny później ładuję w Grecji <laughs> i lecę do Dublina, do Irlandii. Po prostu <laughs> już dłuższej trasy europejskiej chyba nie mogli mi znaleźć. <laughs> Jeszcze Islandia pozostała tam wyżej. No ale nic. Jutro jest czwartek, a w Dublinie mam się rozładowywać we wtorek. Także będziemy jechać. Ale o tym będzie już w kolejnym odcinku. A teraz do Grecji mam jeszcze 5 godzin 29 minut, a stamtąd do celu jeszcze 6 godzin, także jest co jechać. A jest chwila po 11. Ale na rano dojedziemy. I jeszcze sobie pośpię. Oho, ho. No i teraz wspinaczka wysokogórska. Piękne takie, trochę bukowych lasów, trochę skałek, tak jak u nas gdzieś tam w Sudetach, w Karkonoszach. I przede mną Sofia bułgarska.
Sposób zgromadzić w nich dość wody, by długoterminowo zaradzić permanentnej suszy.
I jeszcze 3 godzinki do granicy z Grecją.
Kobiety uzdrawiały świat.
Już po południowej sieście, po popołudniowej sieście, jeszcze 2 godziny i pół do Koto, do przejścia granicznego. Spotkałem kolegę, który mówił, że tam nie ma kolejek. Gorzej na tej Kulacie, tam trzeba stać dużymi, a na Koto też niby z dużymi, ale tam praktycznie nikogo nie ma. Bo to jest w wysokich górach, no to trudno, żeby tam ciężarówki jeździły. I tym sposobem wjechałem do Grecji bez większych problemów. Problemem było tylko <laughs> to, że takie małe przejście w górach, ale tutaj żadnych kolejek, żadnych wag, nic nie ma. Także super. 7 godzin do celu jest 19, także trochę nocki pojedziemy. Co to za droga, matko jedyna. Jakieś takie góry greckie, <laughs> wąziutkie, Boże drogi. No, Grecja mnie przywitała na grubo. Najpierw były góry, a teraz jakieś kurde miasteczko takie. Dzień dobry, czołem. Witam z Grecji. Jestem trochę zmęczony, bo spałem tylko 3,5 godziny, ale zaraz odeśpię po rozładunku w Atenach. A tymczasem już greckie klimaty. Wokół góry, góry i góry i całe moje życie w górach. Ileż piękniej drozdy leśne śpiewają niż śpiewak głodny na górach. Wokół lasy, lasy i wiatr i całe życie wiatru śwista. Wszystkich, których kocham, wita was podrzewia ikona złocista. Przez całą noc śpiewam piosenki turystyczne i poezję śpiewaną, bo to dobrze działa na niespanie.
A dzień dobry po grecku to kalimera, a dziękuję to jest Eucharisto. <laughs> Eucharisto, tak jak u nas po polsku Eucharystia. Także łatwo zapamiętać i zaraz będzie próba generalna na bramkach, bo trzeba powiedzieć, że na greckich autostradach to bramek jest pierdyliard. Co 10 km jest bramka. Już minąłem z 15.
Będą mandaty, to już tylko dla tych naprawdę osób, które nie będą.
W ten sposób będziemy nadal budować coraz bliższe więzi w nadchodzącym.
Kalimera.
Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ.
Eucharisto. Tu mamy takie ponure widoki po pożarach. Tutaj i tutaj z tej strony. To wszystko spalone. Tu się trzeba umieć wciskać. No i jesteśmy. Ha. Jak się z 6 pasów robi dwa, to tak właśnie wygląda. A teraz będziemy się tu wciskać. No jeżeli chodzi o jazdę, to tutaj są klimaty typowo bałkańskie. Trzeba to brać na spokojnie. Dobrze, jesteśmy w miejscu docelowym. Pan powiedział, że wyglądam jak Wałęsa. <laughs> Tu jakoś eskortują ciężarówkę. No to wygląda. I z tyłu, i z przodu.
No i dobrze, lecimy na załadunek. 2 godzinki 20 minut mam do załadunku i potem zasłużony odpoczynek. <laughs> I następnie lecimy z Grecji na Irlandię. Ale o tym już tutaj w tym odcinku nie będzie. Ja naprawdę wyglądam jak Wałęsa? Tutaj też wszystko u góry spalone. Bardzo ponury widok. Wszystko po pożarze. Całe spalone zbocze. Rozpadało się. A ja, ciekawostka, mijam Korynt. Tutaj chrześcijańskie listy do Koryntian. To właśnie tutaj do nich było. Powoli dojeżdżam do miejsca załadunku i mam nadzieję, że to tutaj, bo na Google'ach też taki grecki bałagan jest. I nie jestem do końca pewien. No i co, piesiu? <laughs> No wypadł stąd. <laughs> No, to jestem załadowany. Jest czwartek południe i na wtorek będę w Irlandii. I jak dobrze pójdzie, bo tam podobno jakieś huragany szaleją teraz. Ale o tym będzie w następnym odcinku, a ten możemy sobie tym optymistycznym akcentem skończyć.
Jedź dalej prosto.